Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy czekoladowy sernik z wiśniami. Potrzebować będziemy na ciasto dwie szklanki mąki pszennej, szczyptę soli, łyżeczkę proszku do pieczenia, pół szklanki cukru, jedno jajko i dziesięć deko stopionego masła. I zarabiamy ciasto. To musimy zarobić takimi energicznymi ruchami i później ciasto wyłożymy do formy. Tutaj mam formę dwadzieścia na dwadzieścia i będziemy przekładać ser. Tak. Ciastem się za bardzo nie przejmujemy. W takiej sypkiej postaci ciasto zostawiamy. I później będziemy wykładać do formy. Troszkę mam mało miejsca, a na ser będziemy potrzebować siedemdziesiąt deko sera, szklankę śmietanki, szklankę cukru, jeden budyń czekoladowy i dwie łyżki kakao. I to należy bardzo dokładnie zmiksować. Jeżeli nie mamy miksera, to ser należało zmielić trzy razy w maszynce, aby była taka konsystencja kremowa. Teraz przygotuję ser. A tutaj mam szklankę wiśni. Wiśnie mam mrożone i mam szklankę o pojemności dwieście pięćdziesiąt. Miksuję ser. Masę serową już mam przygotowaną i teraz będziemy wykładać ciasto do formy. Tak jak wspominałam, forma dwadzieścia centymetrów. Ciasto dzielimy na pół. Największą część ciasta wykładamy do formy i rozprowadzamy, to jest taka kruszonka, po całej powierzchni. Tak to wygląda. Może tu przesunę. I teraz na tą kruszonkę, powiedzmy, damy Będziemy wykładać masę serową. Masę serową wykładamy łyżką, bo później będziemy tam dać, wkładać wiśnie. Jest to taki nietypowy sernik, bardzo smaczny, ładnie wygląda, ale taki troszkę nietypowy. I tak mam masę serową wyłożoną i teraz wykładam wiśnie. Jeżeli mamy świeże wiśnie w sezonie, to dajemy świeże. Ja po prostu miałam tylko wiśnie mrożone. Tak to wygląda. Delikatnie przesypujemy ciastem, ale tak delikatnie, żeby jeszcze nam zostało ciasto na wierzch. Tak sobie musimy to podzielić. I ponownie wykładamy masę serową. Tak. Postaramy się jakoś tak wyrównać i ponownie damy wiśnie do tej masy serowej i wierzch posypiemy pozostałym ciastem. Chciałam jeszcze tę masę serową wybrać, tak. I mamy przygotowane. I układamy wiśnie i posypujemy ciastem. Sernik czekoladowy będziemy piekli około czterdziestu pięciu minut, pięćdziesięciu, w zależności jaki mamy piecyk. Musimy sprawdzać, ponieważ każdy ma inny piecyk. Ja piekę pięćdziesiąt minut w stu siedemdziesięciu stopniach. I tak przygotowany sernik czekoladowy z wiśniami wędruje do piekarnika. I tak oto wygląda sernik czekoladowy z wiśniami. On jest jeszcze gorący.
Najlepiej jak sernik mamy upieczony i spożywamy na drugi dzień. I tak oto wygląda sernik czekoladowy z wiśniami. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Sernik czekoladowy z wiśniami.